Trzy kilo sto rubów. No i cztery kilo muślinku. A na koniec auto rozpakowane. No i za wszystko wyszło dwieście pięćdziesiąt złotych na tym złomie, na którym byłem. Nie ma tam najlepszych cen. sześćdziesiąt kilometrów bym musiał dołożyć, żeby dostać trzysta jedenaście złotych sześćdziesiąt groszy. Ale szkoda mi było dzisiaj czasu. Szkoda mi było paliwa. I mam dwie półstóweczki, dość szybko zarobione, fajne, czyste. No i cóż, łapka w górę, subik i do zobaczenia na kolejnych produkcjach. Cześć.